Najpierw się uśmiechnę. Ja staram się być miła i pogodna. Może trochę za szybko tworzę materiały, ale chciałabym dzisiaj nagrać taki film, co jest mitem, co jest prawdą, co jest plotką. A zanim to powiem Wam, że chciałabym oczywiście być taka neutralna w tym poszukiwaniu zaginionej pani Beaty. I rodzina skontaktowała się ze mną, że odnośnie tego grobu, odnośnie pogrzebu pani Janiny Piątkowskiej. Jeszcze tutaj na wszystko sobie zerknę, bo mam dużo informacji. I może nawet nie wszystkie też je dokładnie podam, bo na przykład osoba, która mi powiedziała tą historię z tym grobem, żeby udowodnić własną prawdomówność, to mi podaje takie różne informacje, że na przykład też zna bardzo dobrze panią Beatę i to nie tylko z jednego sklepu, w którym pracowała, bo wiemy, że pani Beata ostatecznie pracowała jako osoba sprzątająca w banku, ale wcześniej pracowała <clears throat> w takiej piekarni, a właściwie w sklepie przy piekarni, która się nazywała, ten sklep, to był sklep piekarnia Drożdżyk. I tam ona dość długo pracowała, ale jeszcze co ciekawsze, i tam właśnie, no bo zanim dojdę do sprostowania całej tej sytuacji i jak najbliżej prawdy z jednej i z drugiej strony, to chcę powiedzieć, że no pani Beata miała też swoje życie i niekoniecznie tylko rodzina ma najważniejsze informacje i żeby to śledztwo mogło pójść naprzód, czasami trzeba słuchać osób, które niekoniecznie pochodzą z rodziny, tylko są jakimiś przyjaciółmi, którzy spotykali panią Beatę Klimek też w sklepie na ulicy Hanki Sawickiej. U pani Bożenki też wcześniej pracowała, stała w sklepie spożywczym i sprzedawała i tam klienci przychodzili i może to nie jest tak, że nikt jej tam nie znał i nie ma prawa się wypowiadać na temat, jaka była, co robiła i co mówiła. I myślę, że jeżeli ktoś ma takie informacje, to warto im się przyjrzeć i zweryfikować, czy to rzeczywiście są tylko plotki, czy nie. Więc przede wszystkim skontaktowała się ze mną Ola i mi powiedziała, że jest to nieprawdziwa informacja, że babcia jej została pochowana bez informacji, gdyż ona taką informację o pogrzebie miała. Choć co prawda na tym pogrzebie się nie pojawiła, No i potwierdziła, że po prostu nie ma kontaktu tak naprawdę z tą rodziną od strony rodziców pana Jana i potwierdziła, że jest tam konflikt rodzinny. I ten konflikt rodzinny, no, z tego co wiem, jest dość poważny, skoro nie ma tam kontaktu. I mam nawet taką myśl, że być może trzeba by było dotrzeć do źródła tego konfliktu. Być może nawet ta najmłodsza rodzina nie wie, o co te siostry tam tak się kłóciły ze sobą, bo być może Beata wiedziała na przykład coś i dlatego musiała zginąć, bo wiedziała za dużo, a może tam już od lat coś jest spychane pod dywan i może chciała to jakoś wykorzystać w tym procesie sądowym, rozwodowym, albo może tylko straszyła pana Jana, więc nie wiadomo właściwie ostatecznie tego motywu i nawet też ostatecznie <laughs> jeszcze nie posądzamy prawnie pana Jana, bo może ten konflikt tej rodziny tak głęboki, to może był już za trudny dla pani Beaty i może jednak po prostu opuściła jakoś, nawet ukrywając to swoje opuszczenie tej rodziny, więc no, jest jednak ciągle taka nić nadziei, że może pani Beata opuściła z własnej woli ten dom, bo jak wiemy, nie chciała tam przychodzić, starała się spędzać czas poza tym domem, a jak tylko tam szła, to włączała nagrywanie, żeby wszystko, co tam się dzieje i mówi, było nagrane, więc no, był to czas ogromnego konfliktu, ale z tego, co się dowiedziałam i właśnie to Ola mi to potwierdziła, że ta rodzina, o właśnie od strony pana Jana rodziców, była bardzo skonfliktowana nie tylko wewnętrznie, ale też z mieszkańcami, z sąsiadami, z mieszkańcami i no właściwie do tej pory nie są nawet na dzień dobry. I tam były sądowe sprawy właściwie o śmieci nawet. No i myślę, że jakoś tam ta rodzina się napędza takimi konfliktami i nie umie rozwiązywać inaczej. Wiecie, konflikt mieć z kimś, i ja też bym nie chciała na przykład mieć teraz z rodziną pani Oli, że ja tego wcześniej z nimi nie skontaktowałam się z nimi. Nie chciałabym mieć z nikim konfliktów, ale czasami, wiecie, jak nic nie robisz, tylko idziesz tak, jak cię coś poniosło, to konflikt murowany, to tak jak jest ze sprzątaniem. Jak nie posprzątasz, to zrobi się sam bałagan, a sprzątanie jest już trudną pracą.
Więc ten pokój, który powinniśmy mieć i pojednanie, no jest ciężką pracą. Czasami trzeba przeprosić kogoś, a nie mieć taki system po prostu obronny, że się kogoś właśnie oskarża. Więc ja przepraszam, że nie skontaktowałam się i nie zapytałam, czy jest to prawdziwa informacja, tylko ją podałam. No ale wiecie, jak i dostałam tą informację, że ona jest no, w jakiejś części nieprawdziwa, tak? Bo oni sami byli poinformowani o tym pogrzebie. No natomiast jak mówić, że nieprawdziwa jest historia mieszkańców, którzy nie zostali na ten pogrzeb zaproszeni i poinformowani, a kiedy po 3 miesiącach próbowali się skontaktować z tą rodziną, pytając się, gdzie jest ta matka, to syn tej siostry taty pana Jana, który tam mieszka w tym domu, gdzie umarła ta Janina Piątkowska, po prostu powiedział nie wiem i nie chciał rozmawiać w ogóle, więc no wiecie, po 3 miesiącach. Więc to też pewnego rodzaju było jakieś zaginięcie dla tych mieszkańców, może właśnie skonfliktowanych z rodziną, dlatego niepoinformowanych. Ale to oni uważają do tej pory, że to jest jednak nie fair, nie? I tak łatwo nie chcą się przeprosić. Natomiast ja, chcąc być osobą postronną i wiedząc, że mogłam tutaj urazić rodzinę i może była to jakaś nie do końca sprawdzona informacja od ich strony, no bardzo przepraszam. I przepraszam również za to, że powiedziałam, że to był hit ta informacja, no bo może to rzeczywiście źle zabrzmiało, więc za to też przepraszam. Natomiast no może jeszcze tutaj do tego dojdę, bo rzeczywiście Ola mi też powiedziała, że ten grób już został odnowiony i już teraz jest informacja na grobie, że ta babcia jest tam pochowana. Aczkolwiek też co do mnie, bo ja weszłam na tą stronę tego cmentarza i próbowałam na własną rękę odszukać tą babcię i niestety wyskoczyło mi jeszcze stare zdjęcie, gdzie nie było informacji o tym, że w tym grobie również jest, znaczy była informacja, że w tym grobie jest położona również ta babcia, ale zdjęcie grobu było jeszcze stare i mi pokazało, że tam jest jednak tylko ten pan Jan pochowany, ten mąż, w którym grobie ona została pochowana, więc no co mam zrobić, jeżeli dostaję taką informację? Natomiast ponoć już jest od jakiegoś czasu to odnowione i jest już teraz nowe zdjęcie w internecie. Więc tu koniec plotek. Po prostu stoję na rozdrożu dwóch informacji.
I gdzie jest do końca prawda? No być może warto by było, żeby prokuratura ten temat też jakoś podjęła, dlatego że może źródłem czy motywem zaginięcia pani Beaty może być też konflikt rodzinny w tamtej rodzinie od strony rodziców pana Jana, bo może pani Beata coś wiedziała albo była jakoś zamieszana w to, nie wiem, i co to dokładnie było, no to ja już tego nie sprawdzę, bo ja nie mam takiej możliwości, żeby do tamtej rodziny pójść i się pytać, nie? A gdyby rozwiązać tą sprawę i zobaczyć, że tutaj wszystko jest czyste, no to ten wątek, ten ślad, ten trop można by było zakończyć. I o to chodzi, żeby nie na siłę komuś mówić, ty zrobiłeś to, tamto, tylko żeby jak jest nowy trop, żeby go zbadać i ewentualnie wyeliminować. Ten trop ostatecznie, który pozostanie, będzie świadczył o tym, że jednak nie ma innej możliwości, więc musiało być tak, że na przykład to jednak jest winna, czy tam rodzina pana Jana, w znaczeniu rodzice, ta pani Agnieszka kochanka, czy pan Jan. Ale to też jeszcze im nie jest do końca udowodnione. Bo co mnie tak trochę dziwi też w tej sprawie, że oni tak z kartką, z ołówkiem w ręku tak zaplanowali widocznie to zaginięcie, że jest tak trudno policji odszukać to ciało, że niby była już jakaś informacja, że to ciało jest w wodzie, w jeziorze, no i co, już kolejny, kolejny dzień. Też mieszkańcy się przyglądają tym poszukiwaniom, natomiast ciągle nic nie znaleziono, więc nie wiadomo, czy rzeczywiście to ciało tam jest. Natomiast te cmentarze to jednak ludzie mi wielokrotnie piszą, a czy zostały przeszukane cmentarze, nie? No nie wiem, czy zostały przeszukane cmentarze, dlatego ja chętnie ten trop podjęłam i zobaczymy, nie? Ta rodzina, no ci ludzie, którzy mi powiedzieli o tej historii z ich perspektywy widzenia, mówią mi, że jednak by chcieli, żeby to było przez policję sprawdzone, bo w ich sercu jest to prawdziwa historia, zwłaszcza że sami próbowali odszukać tą babcię. No więc oni, ta dzisiejsza żyjąca rodzina najmłodsza może nawet nie wiedzieć o tych poszukiwaniach tej skłóconej rodziny, a jednak to jest jakaś historia, a nie tylko plotki. Może po prostu trzeba to rozwiązać i potwierdzić, jak to było i zakończyć ten wątek i wtedy będziemy wiedzieć, że trzeba ciała pani Beaty szukać gdzieś indziej, a nie ewentualnie na cmentarzu.
I chciałabym wrócić też do tego wcześniejszego mojego filmu, gdzie też dostałam bardzo dużo krytycznych komentarzy o tym, że ja źle jednak szukałam tego ciała. Może też powinnam przeprosić, że miałam za dużo takiej euforii i mówiłam, że jest fajnie, bo ja właściwie to tak mówiłam, żeby was też zachęcić do tego, żebyście brali udział w takich poszukiwaniach, że się nie nudziłam, ale to nie, że to była zabawa dla mnie i tego nie mówiłam. Cieszyłam się, że jest ciasto, że jest poczęstunek, że jest spotkanie, ale to nie znaczy, że ja chciałam dać taki klimat rozrywki i zabawy, absolutnie. I też tak się nie czułam. To była ciężka praca dla mnie mimo wszystko chodzenie po tych lasach. No i największy zarzut do mnie, że ja nie posłuchałam informacji, że nie wolno wchodzić do tych jezior i że ja naruszyłam ślady ewentualnie kryminalistyczne szukając. No słuchajcie, po pierwsze informacja o tym, że nie wolno wchodzić do jezior, to jest jakiś fake, przynajmniej na tamten czas. Może teraz pojawiła się gdzieś informacja, której ja też nie mogę nigdzie zweryfikować. Od momentu, kiedy ci nurkowie się zaangażowali, to żeby już nie mieszać, że ktoś tam szuka na swoją rękę. Więc teraz są przeszukiwane jeziora, ta rzeka Rege i jakieś te obszary zawodnione, że tak powiem, to policja być może teraz dała taką informację, żeby nie szukać. Natomiast nam przed pójściem do lasu nie dano informacji, że my nie możemy w ogóle mieć nic wspólnego z jeziorami. Nie było takiej informacji. Trzeba było dbać o własne bezpieczeństwo. Więc kiedy ja tam weszłam do tego jeziora i nawet nam powiedzieli, jakby się coś stało, to SOS, jak to robić. Więc jak ja tam weszłam, zobaczyłam, że już jest za grąsko, za bardzo, ja już dalej nie mogę, no to się wycofałam i na szczęście nic się nie stało i nie musiałam używać tej aplikacji SOS. Więc ja w ogóle nie wiem, skąd w ogóle taka informacja tak naprawdę, że my tam nie mogliśmy wchodzić do jeziorek. To jest nieprawdziwa informacja, to jest jakaś plotka. I też co do tych ewentualnie niszczenia tych dowodów przeze mnie, bo ja dotykałam ten sznurek. Po pierwsze, dla mnie osobiście informacja, że coś konkretnego znaleźliśmy, to by była, już pomijając samo ciało, to by była torebka, klucze, kurtka, wiemy jak wyglądała, jak była ubrana. Gdyby któryś z takich przedmiotów stanął na mojej drodze, to na pewno bym go nie dotykała. Już nie, pomijając to, że byłam w rękawiczkach, nie pomijałabym, bo wtedy bym wiedziała, że jak nawet rozłożone jest to ciało, to jest istotne. Natomiast gdybyście wiedzieli, ile tam było śmieci, tam nawet była lodówka wyrzucona. To co, jak widzisz lodówkę, to co, nie otworzysz? To co, będę wzywać do każdej śmieci, która jest wyrzucona w lesie, będę wzywać po prostu straż pożarną, żeby to ona ten śmieć przeszukała? No nie!
I tam rzeczywiście był jakiś sznurek przywiązany do drzewa. Ja go dotknęłam, bo mnie zainteresował, dotknęłam go rękawiczkami i nawet wydaje mi się, że to nie była jakaś ważna historia, że być może tam był wiązany jakiś ponton, ale jak oni przeszukują teraz te jeziora, no to chyba być może do tych małych jezior też nam dotrą. Ja nie wiem do końca, gdzie policja szuka. Natomiast ja przez by mi nie przeszło, żeby po prostu nie zobaczyć, co to tam jest, czy to jest warte zgłoszenia, czy nie. Że ja nie mogłam tego sznurka dotknąć. To co to w ogóle, to jak to szukać, jeżeli nie można dotykać rzeczy w lesie? No w każdym razie sami ocencie, czy rzeczywiście idąc na poszukiwania nic nie można dotknąć, bo wiecie, bo o to chodziło, żebyśmy to my tą pracę zrobili. Bo jakaś osoba z innej grupy znalazła jakieś pustaki. I było ich za dużo i za ciężkie, żeby ona wszystkie je przeszukała, więc to zgłosiła. I co? Był konflikt z policją, bo dla policji to nie był jakaś ważna informacja. Dla niej to była ważna, dla niej wydawało się, że trzeba tam wrócić, a policja, skoro to nie but, skoro to nie torebka, skoro to nie ciało, to nie chcieli tam wracać. No i był konflikt, który ja słyszałam <laughs> i który po prostu być może właśnie na tym polega, że policja chce konkrety, a nie jakieś śmieci i sznurki znalezione. Więc wydaje mi się, że ja jednak dobrze szukałam, tym bardziej, że ja całym sercem szukałam i próbowałam właśnie wszędzie się dostać, gdzie się tylko da. I nie wiem, no może moje następne poszukiwania może będą jeszcze lepsze, bo wtedy się bardziej dopytam, a czy do jeziorka mogę wejść, a co można brać, a czego nie dotykać, a ja wtedy tej informacji jeszcze nie miałam, więc mam nadzieję, że będzie teraz to lepiej, chociaż mi się wydaje, że powiedzą mi, że tak, no bo leży butelka, to co, nie mogę jej dotknąć, bo ślady, wiecie, to są ogromne obszary, ktoś to musi przeszukać i nie może policja jechać do każdego śmiecia, tak, do każdego pustaka, który gdzieś tam leży, to my mieliśmy to sprawdzić. No przynajmniej takie moje było przekonanie, nie? No więc tyle. Jeszcze raz przepraszam, jeżeli nie poinformowałam rodziny o tym, że coś się dowiedziałam i nie skonfrontowałam to z nią. Aczkolwiek myślę, że coś tam jednak jest na rzeczy i warto by było tę sprawę tego konfliktu może poruszyć, bo może tam gdzieś jest źródło prawdziwego motywu i może właśnie ten, to jako taka jakaś poszlaka, no może nie i trzeba by było to wyeliminować. Może rodzice czy tam rodzina pani Beaty lepiej wie, czy to jest coś ważnego, czy nie. No i tak to zostawiam. Dziękuję i pozdrawiam wszystkich. Ach, zapomniałabym o tym, przecież ten film dzisiaj miał być o tym panu, o tym gospodarzu, do którego pojechał Jan wcześnie rano.
I miałam <laughs> dać wam ciekawe informacje o nim. Więc teraz trochę się wystraszyłam, mówiąc takie informacje bez jego zgody, więc ja po prostu tam mi też różni mieszkańcy powiedzieli co i jak. I co może jest taką ciekawostką od strony mieszkańców, nie od tego pana właściciela, chociaż jest to ponoć taki wielki właściciel tam i przez wszystkich znany. I tak na tyle przez wszystkich znany, że właśnie jeden z mieszkańców Łobez polecił panu Janowi pojechać tam blisko niego, dlatego że tam właśnie jest dużo kamieni. Bo tak naprawdę te kamienie, one przeszkadzają. One przeszkadzają na polach w uprawie. Te kamienie, pole uprawne trzeba oczyścić z kamieni. I poinformowano go, bo ten pan gospodarz ma dużo pól, że on przy tych polach ma dużo tych kamieni, przy drodze. I teraz tak, chodzi o to, że pan Jan zajechał do tego gospodarza i mieszkańcy się zastanawiają, a po co on właściwie tam zajechał? Dlatego, że te kamienie, one są po prostu z pola wyrzucone przy drodze i on by mógł je sobie po prostu zabrać. Oni uważają, że one są darmowymi kamieniami. Być może Jan jednak tam pojechał, żeby się dopytać, czy rzeczywiście one przy tej drodze tam blisko jego domu są prywatną własnością, czy można je sobie zabrać. To jest taki mój pomysł, a chociaż ci ludzie, którzy tam mieszkają, uważają, że jednak kamienie to są leżące przy drodze, wywalone tak naprawdę z tych, w takich kupach położone, to one są jednak darmowe. No w każdym razie może pan Jan nie chciał tak brać na własną rękę i tylko do niego pojechał, żeby się zapytać, więc to jest taka myśl, ale co jest ważne? Ten pan, ten gospodarz, wielki gospodarz, bardzo majętny gospodarz, przez to, że jest majętny, ma kamerę. I on, ten pan Jan, jadąc do niego, on na tej kamerze się nagrał. Natomiast ci mieszkańcy dzwonili do niego i on powiedział, że nie udzieli do zobaczenia tego, do odtworzenia dla nas tego nagrania, kiedy pan Jan tam jest. No i szkoda, bo może by nam dało jakąś informację. Natomiast pytanie jest, czy pan Jan wtedy pojechał tam do niego, bo naprawdę, czy wiedział w ogóle, że tam jest ta kamera, czy to było jakieś robienie sobie alibi jedynie, czy nie wiedział, a jednak chciał jedynie dopytać się, czy może zabrać te kamienie. Poza tym był tam tylko chwilę i czy rzeczywiście wrócił do domu z tymi kamieniami, to też jest pytanie, bo niby pojechał po kamienie, a czy zabrał te kamienie, które tam leżą bardzo obficie przy tej drodze takiej brukowej, która prowadzi tam do tej posiadłości. Czy on je zabrał? No to po co pojechał, jeżeli nie zabrał, co nie podobało mu się, a przecież tam było tych kamieni mnóstwo. Więc no jest to coś, nad czym też warto by było się zastanowić. No i tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za to, że no jesteście i wiem, że jest to bardzo trudna sprawa. Biorę to na klatę, pokazuję swoją twarz, znacie moje imię i nazwisko, więc też mam dużo tutaj odpowiedzialności, tak, bo ktoś może mnie gdzieś posądzić i to no, może się na mnie skończyć trudno dla mnie, tak, a ktoś, kto może robi sobie kanał, gdzie nikogo nie ma twarzy, nie ma nazwy, albo ktoś tylko w komentarzu coś pisze, to ma mniejszą odpowiedzialność. Natomiast no, ja bym chciała dojść do prawdy, ale też nikogo nie osądzać konkretnie do końca, jeżeli nie mamy odpowiedzi ostatecznych, czy pan Jan rzeczywiście zamordował swoją żonę, czy jednak gdzieś ukrywa się jeszcze inna historia. No nic, pozdrawiam Was, dziękuję za nowych subskrybentów, polecam mój kanał i do usłyszenia już wkrótce. Pa!